Jesteśmy właśnie w Kaczorach. Kaczory w tym roku akurat tak się złożyło, że z Sylwestra na Nowy Rok, czy od 1 stycznia, nabywają prawa miejskie. Z tej oto okazji włodarze tego wspaniałego miasta postanowili zatrudnić nas, abyśmy zrobili tutaj niezapomniany pokaz fajerwerków. Mamy tutaj o tyle utrudnione zadanie, że scena jest 150 metrów za tymi blokami.
Metrów w tamtą stronę.
Pokaz absolutnie nie może mieć żadnego frontu, bo i tak nikt by go nie zobaczył. Więc będziemy robić pokaz na samych bombach. Tutaj jest pierwsza część już rozłożona. Pierwsza część, czyli ta taka drobniejsza. Tam już troszeczkę czwóreczki, trzycalowe bomby, tam czterocalowe.
2,5.
Za chwilę będziemy jeszcze łączyć więcej bomb czterocalowych i pięciocalowych.
Też będą 2,5.
Teren tutaj mamy bardzo dobry. Bezpieczne odległości są jak najbardziej zachowane. Taśmy odgrodzeniowe zostały rozciągnięte, więc nie pozostaje nam nic innego. A mamy jeszcze 2,5 godziny, jak połączyć pozostałą część tego pokazu. No i co? Bierzemy się do dzieła.
O. No to czekamy.
Jest północ.
Jest północ.
0-0.
Błyska się. Głos straciłem. Ty, bo już falstarta walnął. O. Ale ładnie. Ty zobacz, do samej ziemi efekty lecą. Wow. To jest, zobacz. Wow. Ale ładnie. O, wreszcie kątóweczka. Wow. Człowieku, jak u Chińczyków. Wow, człowiek. Ale szerokie kąty. Wow. Wow, tam tak poszła wariatka. Ale pięknie, jeniu. Ja. Do ziemi, normalnie efekty na ziemię. Boguś wiedział, jakie szeleczki dać. Ja pierdzielę. Gdzie objąć w ogóle? Patrz, wszędzie normalnie jest kącioł. Ja pierdolę, ty zobacz. Normalnie kocioł na miasto spada. Wreszcie coś spokojniejszego, ty.
Ło! Ło! Człowieku, zobacz! Ło! Człowiek! Ja! Ja pierdzielę! To jest Sylwester! Luksus. Salutki? Wow! Ale pięknie. Stary, się opisać nie da.
A nie jakiś wyrzutnie tam jakieś tam.
Człowieku! A, Janusza!
No to tam ja wyrzutnie, to jest pokaz.
Jeszcze salutów nie było. Tak. Normalnie do ziemi efekty.
Mi aż ręka już powoli chodzi.
Ła, patrz! Normalnie niebieski efekt do ziemi.
No do ziemi, do ziemi, do ziemi.
Wow! Ale piękny człowiek! Najlepszy Sylwester ever! O! Zobacz! Ale chodzi ziemia! Dwa! Pięć! Patrz do ziemi! Wow! Ale chodzi.
To tyle.
Wow!
Były.
O! A! A! To wariaty!
To było dobre.
Boguś, jakieś słówko?
No, spoko, nie? Przywitanie nowego roku z takimi szelami, w takim miejscu, na taką okazję. Myślę, że super możemy powtarzać to co roku.
Scena była 150 metrów w tamtą stronę, więc my muzyki nie słyszeliśmy, to pierwsze primo. Drugie primo, my nie widzieliśmy dobrze kątów, bo staliśmy za blisko. Poza tym nie miałem szeroko obiektywu.
Ale pogoda w porównaniu do tego, co było wczoraj, pogoda wymarzona, także dziękujemy.
Tylko deszcz padał.
No, deszcz tam.
Nie podchodzimy, bo saluty nie wyleciały, więc musimy odczekać 15 minut, żeby nikt głowy nie stracił. Aż głos straciłem z podniety. I takim oto cudownym sposobem z Kaczor znaleźliśmy się w Radomiu na inwentaryzacji, gdzie oczywiście Was zapraszamy, jakby kto pytał. Do Radomia, do Benia, dobrze Wam dobierze. Najpierw zapytałem się, panie Bogdanie, jak pokaz? Co można było w nim poprawić, co, jak, co się nie spodobało?
Wydaje mi się, że pokaz planowo. Jak na czas, który mieliśmy na przygotowanie i na ograniczenia, które tak naprawdę postawiły nam warunki, w którym ten pokaz się odbywał, czyli scena stała około 200 metrów od pokazu, my strzelaliśmy tak naprawdę za blokami, więc wszystkie fronty odpadały. Mogliśmy tylko i wyłącznie opierać się na wysokich bombach. Wybraliśmy oczywiście przewagę efektów Brokat Crown, żeby te efekty były jak najdłużej się utrzymywały, były pełne.
Jak najdłużej się utrzymał.
Włodarzom miasta pokaz bardzo się podobał, osobom, które oglądały ten pokaz z trochę bliższej odległości, mam nadzieję, że również. No co, pokaz sylwestrowy uważam za udany. Wszystko wyszło planowo. Może tam jeden jakiś taki rządek nie wyszedł na opóźniaczach, ale naprawdę nie było tego aż tak bardzo mocno widać. No.
No teraz ja, to było słowo profesjonalisty, teraz półprofesjonalisty, żeby nie było. Tak pięknie i przyjemnie, zawsze trzeba jakąś krytykę dać. Biorąc pod uwagę, że mieliśmy bardzo trudne warunki atmosferyczne w ciągu roku, jak robiliśmy pokazy, nie mieliśmy ani razu tak trudnych warunków co w Sylwestra. Deszcz, mrzawka, deszcz, mrzawka i bardzo silny wiatr, który zdzierał nam folię. Przez co no zalało nam chyba dwa opóźniacze albo trzy i przez co była taka, przez chwilę była taka przerwa po prostu, tak.
Było ciężko.
Była taka przerwa. Ja to nie nagrywałem tego tam, gdzie była ta cała scena, muzyka i ci ludzie wtedy byście widzieli, jak to fajnie leci w ten sposób, tak to wybucha, to wszystko, tylko od razu wam na samym początku mówiłem, że ja będę stał w pierwszym rzędzie i bo wiadomo, to nie będzie taki fajny, synchronizowany, single shoty, one rowy, jak to się mówi, jak to mówi, rzędy przód, tak?
Mhm.
No, te fronty, nie było frontu po prostu, więc no, ja się nastawiłem głównie, wiecie, na łup, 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 jak stałem pod tym, to powiem wam tak, kamerą nie wiedziałem, co nagrywać, to było coś najwspanialszego.
Fronty. No. No, fajnie.
Kaczor, to tam, no, kaczorkowi to świderek aż zakręcił się, jak to się mówi, czyli włosy mu się zakręciły z radości. Tylko tak jak powiedziałem, brakowało mi jakiegoś chociaż salutka, ale
No tak, ale bardzo dużo osób zauważyłem pod W Sylwestra dodaliśmy film z pokazu weselnego.
Tak.
Bardzo dużo osób pyta się, ile takie pokazy tak naprawdę kosztują. U nas pokazy pirotechniczne, które są na weselach, a tak naprawdę branża weselna za chwileczkę ożyje, w maju zaczną się pierwsze wesela i zachęcamy Was do tego, żebyście kontaktowali się z nami w sprawie pokazów weselnych. Koszt takiego pokazu zaczyna się od 5000 zł.
Tak jest.
Wydaje mi się, że taki budżet, w którym już coś można zaprezentować na wesele, to jest około 8,5 tysiąca. Jakieś obchody Dni Miast i tak dalej, jak najbardziej jesteśmy do Waszej dyspozycji.
Rekonstrukcja, pirotechnika filmowa.
Tak jest. Numer telefonu bezpośrednio do mnie. Można oczywiście pogadać o pokazach pirotechnicznych na weselach. To jest 518 618 358. Także śmiało dzwońcie, pytajcie o jakieś szczegóły. Tak naprawdę do takiego pokazu potrzebujemy tylko zgody właściciela terenu, czyli w tym wypadku zgodę restauracji. Resztę papierków, wszystkie zgłoszenia załatwiamy my, tak naprawdę Wy się tym nie przejmujecie. Więc jeżeli oglądają nas przyszłe pary weselne, które chcą jakoś urozmaicić, ubogacić tą uroczystość właśnie w fajerwerki, zapraszamy do kontaktu z nami.
Tak jest, pozdrawiam. A jakby ktoś chciał, to możecie do mnie napisać na Instagram Machony69, ja wtedy wszystko przekażę dalej.
Tak jest.
Pozdrawiamy i szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego.